Cześć, witajcie serdecznie z tej strony Matek, witam was i zapraszam na kolejny odcinek z Batmanem. Udajemy się do gabinetu
Going after the yourself, eh, Bats?
doktor Young.
Good luck. I've got a crew working over the doctor as I speak. <laughs> They'll squeeze the formula out of us soon enough. Not to mention the army of clowns ripping this place apart. One way or another, the formula will be mine. Why, go on, roll over and die for once. Be your best friend.
Znaczy ja tutaj też za dużo często nie mam do mówienia nawet, ponieważ jest, jak widzicie, masa przerywników.
Don't get too full of yourself, Dark Knight. It only gets harder from here.
Amadeusz Arkham. Założył zakład dla obłąkanych przestępców imienia Elizabeth Arkham na cześć swojej matki, którą zabił w drodze eutanazji. O. Nie ma co, synek jak ta lala. Zakład wzniesiono na terenie historycznej rezydencji rodu na przedmieściach Gotham. Amadeus osobiście prowadził leczenie pierwszego pacjenta Martina, szalonego psa Hawkinsa, który zabił jego żonę i córkę. Po przepisaniu Hawkinsowi śmiertelnej dawki elektrowstrząsów Amadeus popadł w obłęd i sam stał się pacjentem zakładu. Znane fakty. O! Amadeus, Arkham, psychiatra, Gotham. Pierwsze pojawienie się. I to jest też fajne, bo ja też o tym zapomniałem, że mamy wzmiankę, w którym komiksie i w którym roku tak naprawdę po raz pierwszy pojawił się na kartach atrybut. Szanowany psychiatra potem popadł w obłęd, dziedzic wyspy i rodu Arkham, cierpiący na halucynacje schizofrenik. Masa, masa rzeczy, jak widzicie. Liczba ukończonych 23 z 240. Taśma wywiadu pacjenta. Tak, no bo tutaj mamy wszystkie możliwe znajdźki. A moment. Bo tak, bo tu mamy też podzielone na każde
I didn't know time for a riddle.
z... Na każdą z tak jakby sekcji, po których możemy chodzić. Dobra, zobaczmy, czy tu, nie tu. Aha, bo tutaj tylko... Tam jest skubaństwo, dobra.
Coś tu mi grozi? Nie. Nic tu mi nie grozi na szczęście. Tutaj też nic nie ma, ale... Tam do doktor Young, a zobaczmy, co jest tu.
It's not gonna open.
A!
Hold on! I think I've got it.
Yeah, you said that 10 minutes ago.
You could be the one to tell it. I'm not gonna.
It'll be open any second.
A tu?
Damn it!
<laughs> Dobrze, że poszedłem.
You know what that means.
Quiet! Just shut up!
Detektyw śledczy, kolejna trofka, czyli mamy 10%. Duch Amadeusa Arkham ujawniony i no na 100%, tak, czyli doskonały rycerz.
Trying, I'm trying. Won't budge.
Don't have to explain it to me.
Dużo ich tu jest? Nie. Tylko trzech. Dobra, kopnięcie i leżeć. Pyk.
Joker's thugs were trying to get into that office.
It looks like they couldn't get through the main door. Got to find a different way in.
Już na X-rayu było widać. A, bo tu są szyby, okej. Które można było wysadzić. Ale pazurem się dostaniemy. Aż sobie chyba dzisiaj włączę Batmana wieczorem. Dawno nie oglądałem. Uuu, w prawo. O, tutaj nic nie ma. Tutaj też nic nie ma, ale tu już jest. Tutaj są tylko ślepy zaułek.
Someone has already got to the safe. The only question now is, who opened it? No sign of forced entry. Whoever opened it knew the combination. Let's see.
Good. Dr. Young got to her notes before Joker. She's taken them to hide somewhere. I need to follow her and find out where she put them.
Tryb detektywa.
I znowu przełączanie.
Oracle, I'm on Dr. Young's trail. I've had to calibrate the scanner to only show recent prints. If I follow these, I will find her or the notes.
I hope it works. Just so you know, the GCPD found one of Joker's bombs downtown. It was full of marzipan and kittens.
As I thought, it's just a twisted diversion. The real action's on Arkham.
Dobra, trzeba podążyć śladem doktor Young. I trzeba się tylko najpierw stąd wydostać. Nie, tędy, tędy.
Joker was right.
O! Dzień dobry, ole was tu dużo? Leżeć grzecznie. No widzę, to jakaś taśma z przesłuchania zapewne. Ale i tak ładnie siódemka. Taśma z wywiadu. No, podnieś ją.
Patient interview 1. Patient was referred to me after the incident with Dr. Murphy. He appears to have suffered a breakdown of sorts. I believe it was brought about after the loss of his wife and child. As yet, the patient has been unable to speak. Continued observation shows little mental activity. It's as if the shock of what he saw triggered his mental collapse.
There's someone in here! It's him. We found him. Break down the door!
Note to self, as ever, it is difficult to continue my research under such conditions.
Step away from Dr. Coles! Now! Get down on the ground! We found them. Someone get a medic. Oh, God, what's he done to him?
Okej, kolejny pacjent Arkham. O, a my szukamy doktor Young. Dobra, przechodziła tędy. Ale że też tak wszystkiego dotykała. No dobra, jak chodzi o... Moment. No, a, dobra, jest, okej.
I don't know. There's an army of us. Who did this?
It's the Bat! He's here! It must be him!
No, nietoperz tu jest i zaraz wam spuści łomot.
Maybe it was Zsasz.
No way! They're all still...
Właśnie chciałbym, żeby ta jednak kombinacja trochę dłużej trwała, tak? Bo czasami wszyscy już leżą i no... przerwana jest ta kombinacja. Dobra, doktor Young poszła tędy i pewnie tutaj się skierowała ku wyjściu. Znaczy wyjściu, ku innej korytarz.
No idea. Joker doesn't tell us his plans.
She looked scared. Maybe she knew what was coming.
Maybe. I heard he's
Dobra, wyłączmy na chwilę.
You should ask me.
Czy ja tam dosięgnę? Dosięgnę pazurem. Oni są ślepi, że...
Oh, you found that one. Sorry, it wasn't much of a challenge. I was running out of time.
Liczyłem, że... I wypadła mu broń. Jednak na początku to jeszcze nie miał tej broni. Wow, wow, wow. Aż słowa pogubiłem. Bo na początku trzymał tą broń cały czas. Więc myślałem, że jej nie zgubi. Biblioteka. No cóż.
He's here! Welcome to the Arkham Library.
Nie pozostaje nic innego jak
Here, a murder there. It's enough to drive anyone crazy.
rozpocząć walkę. No, dawaj go tą pelerynką i... Tylko słyszę, jak kombo jest przerwane, nie?
Congratulations! Now all you have to do is take a stroll downstairs and save the helpless hostages. Right?
Dobra, zobaczmy co...
Oh, leaving the party so soon. What about the other guests? They'll just die if you don't turn up and save the day.
Dobra, tego panelu nie wezmę, ale tak, weźmy sobie szpona i od razu tutaj.
Człowieka z trofeum.
That trophy was a test. Well done! You passed the elementary grade.
A tu co? Nic. Oprócz czaszki człowieka. Spoko jak na psychiatryk. Doktor poszła tędy. Odciski palców doktor Young. O, no właśnie.
Oh, how frustrating. Thought it was going to be easy, didn't you? Has tonight taught you nothing? In 2 minutes, the room will fill with happy gas. The audience will be in fits of ecstasy, and then die.
Aha. Dobra, tu jest czasówka w sumie. Wespnijmy się tu.
1 minute 30 to go.
Czy ja to mogę...
Say, I'm getting bored already. Maybe I should
Kurda, ja nie pamiętam, co tutaj trzeba było zrobić.
<laughs> Only joking.
Żel?
This floor isn't as old as it looks.
Nie.
Reinforced glass with steel supports. The colors are just printed on. The gel won't break it.
To nie. Ale coś chyba z tym było trzeba zrobić. Dobra, najwyżej będę powtarzał misję.
Remember the hostages?
Nie.
They're entering their final 60 seconds of remembering to breathe. Tick tock, tick tock.
Okej. No, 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 no. A batarang?
Just 30 seconds left. I hope all that running about hasn't ruined that exquisite costume of yours.
Rozbrój.
Pieprzony Joker.
Thank you, Batman. Are they all gone?
Yes, you're safe. What happened?
It all happened so fast. Some patients broke in, began tearing up the place, like they were looking for something. Bill here fought back, but there were too many. They took Dr. Young. She rushed in here and they followed.
I'm sorry. When I came to, we were all tied up. Doc Young was gone. I heard a voice on one of the radios. It sounded like they were being told to meet in the warden's office.
So, Dr. Young was trying to hide her research notes on the formula when she was caught. Where did you hide them?
I kolejne poszukiwania, kolejna zagadka do rozwiązania. Zobaczmy. W ogóle tak, rozejrzę się tutaj, czy czegoś tutaj nie ma. No, to drewniane trochę sterowanie. Tak, wiem, jest bardzo zabawne. I ja wiem, że niektórzy z was mogą łapać się za głowę, że kaleczę tą grę i tak dalej. A, tutaj się nie przedostanę dalej. Dobra. Ale poziom wyżej już tak. Coś tutaj będzie. Nie, bo tam też jest zamknięte, tam też jest zamknięte. Tędy przyszedłem. Tutaj mamy wyjście. Gdzieś tu powinien być chyba gabinet dr Young. Bramka zabezpieczająca. No ale tu klatka schodowa. No właśnie. Zobaczmy, aha. Kolejne trofeum. Z tamtego miejsca przyszedłem. Tutaj mamy wszystko zbadane. Szukaj.
Oracle, I found Dr. Young's formula.
Great. So does that mean you've stopped Joker?
It's never this simple with him.
What's that you got there, Bats? No Not the formula. What am I going to do? Who can help me now? What's that? How about our old friend Zsasz? I did bump into him on the way back from the gardens. Well, no doubt he was acting out some twisted fantasy. Maybe he could get him talking? <laughs> I think he probably can. Great plan, Bats.
Uratuj doktor Young z rąk Zasza w biurze naczelnika. Mhm. Spoko. A coś czuję, że to może być ponownie sekcja z strachem na wróble. Ale nawet chyba to jest sekcja ze strachem na wróble, bo naprzeciwko mnie nie ma tego otworu, gdzie wentylacyjnego, z którego był zgarnięty, z którego była zgarnięta zagadka człowieka zagadki. Ja nie wiem, czemu plącze mi się przy tym język, ale moi drodzy, myślę, że sobie zakończymy ten odcinek, także ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Słyszymy się wkrótce, trzymajcie się, cześć!